Cześć, witamy Was na kanale Okiem Tradycjonalisty. Ja mam na imię Ludwik i zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Q&A, czyli pytanie i odpowiedzi.
A ja jestem Natalia.
Dzisiaj odpowiadamy na kolejne pytania od naszych widzów. Jak widzicie, coraz częściej te odcinki się pojawiają, bo chcemy po prostu nadgonić te zaległości, które mieliśmy z odpowiadaniem na pytania. Jak zobaczycie pewnie po tych datach, które zobaczycie pod tymi pytaniami, które wstawimy na ekran, dowiecie się, że te pytania są już z dawna, no ale siłą rzeczy odpowiadamy jak odpowiadamy. Zanim przejdziemy do odpowiadania na pytania, zachęcamy do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmami, do pisania komentarzy i zostawiania łapek w górę, co oczywiście pomaga nam budować zasięgi, a my komentarze czytamy, więc też warto. Oczywiście można zadawać pytania do kolejnych odcinków serii Q&A w komentarzu pod tym filmem z dopiskiem Q&A. No i oczywiście zachęcamy również do wspierania nas poprzez portal Patronite, co oczywiście pozwoli nam działać dalej i nie tylko działać dalej, ale też rozwijać naszą działalność, także jeżeli ją po prostu doceniacie i w pewnym sensie doceniacie to, co tu robimy, naszą pracę, którą tu wykonujemy, zachęcamy do podjęcia takiego wsparcia. Link do Patronite'a znajduje się również w opisie i myślę, że przejdziemy do pierwszego pytania, żeby już zbytnio nie przedłużać.
Tak, i zachęcamy też do dzielenia się swoimi refleksjami, jeśli macie jakieś dotyczące właśnie tych pytań, na które będziemy odpowiadać.
Tak jest. I przechodzimy do pytania.
Kamil Murawski zadał pytanie, co myślicie o śpiewie zwanym akatyst ku Najświętszej Marii Pannie? Mogę zacząć. Jeśli ktoś nie wie, to akatyst to jest z tradycji wschodniej bizantyjskiej hymn ku Matce Bożej, ku czci Matki Bożej i pochodzi tam z V-VI wieku, tak się datuje, że powstał w tym czasie, więc jeszcze to były czasy daleko, daleko przed schizmą, choć i to nie ma...
Zresztą katolickie kościoły wschodnie też śpiewają, tak?
Tak, jeśli pójdziecie sobie...
Bo nie można utożsamiać rytów wschodnich z prawosławiem, tak?
Też prawda.
Ryty wschodnie są w kościele katolickim.
Też prawda. Tak powiedziałam, bo mi pierwsze, co mi się rzuciło, to takie rozróżnienie.
I to nie jest dobre skojarzenie. No tak, bo pierwsze co się rzuca, ryt wschodni prawosławie, ale nie do końca.
Może i nie jest.
Ryty wschodnie są przecież w kościele katolickim.
Tak, niemniej też trzeba tutaj powiedzieć, że to, co powstało i po schizmie w prawosławiu, to często są bardzo dobre rzeczy, zwłaszcza w tej perspektywie duchowej, gdzie wiele jakichś dzieł, które powstały, tak jak mówię, po schizmie, to jest po prostu kontynuacja tej nauki duchowej, jaka rozwijała się jeszcze w pierwszych wiekach.
I dobrze się mają.
Akurat prawosławni też wiele nie odeszli od <laughs> tej swojej tradycji pobożnościowej, także też nie ma to co tak całościowo przekreślać wszystkiego, co jest po schizmie, a co przed schizmą.
Co innego jest z teologią, to jeszcze dodam.
Co innego z teologią, tak, to się zgadza. Mówię tutaj o tych sprawach duchowych.
Tak.
No a co sądzimy o akatyście? Ja osobiście bardzo lubię, szanuję, nawet Jest to jeden z moich ulubionych, powiedzmy, utworów ku czci Matki Bożej, ale też, co należy zauważyć, to jest to, że bardzo często katolicy rzymscy, również tradycyjni, w sposób niezdrowy fascynują się tym wschodnim chrześcijaństwem i no, to akurat jest bardzo, bardzo niedobre, bo sugeruje to, jakbyśmy my, nasz rzymski, łaciński katolicyzm był w jakiś sposób wybrakowany, co jest nieprawdą, bo my mamy swoje własne utwory ku czci Matki Bożej, które są równie piękne, równie głębokie. Zachęcam do przestudiowania sobie godzinek ku czci Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. Macie tam mnóstwo wezwań, które są głębokie i praktycznie niezrozumiałe dla przeciętnej osoby, bo w większości odnoszą się do Starego Testamentu, więc to nie są w ogóle żadne jakieś tam płytkie rzeczy. W wydawnictwie Rosa Mystica możecie sobie znaleźć ilustrowaną litanię loretańską, gdzie każdy tytuł Matki Bożej, jaki odmawiamy w litanii loretańskiej, jest omówiony, o co chodzi z danym tytułem, dlaczego nazywamy Maryję zwierciadłem sprawiedliwości, stolicą mądrości i tak dalej. Także nasza tradycja łacińska w odniesieniu do Matki Bożej jest bardzo, bardzo głęboka i nie należy szukać gdzie indziej, jeśli się swojej nie zna.
Tak, no cudze chwalicie, swojego nie znacie. To jest powiedzenie, które jest dobre, a bardzo dużo osób się fascynuje wschodnią duchowością, dlatego że zachodnia duchowość w dzisiejszych czasach nie istnieje, tak?
To prawda, nie istnieje dzisiaj w ogóle, bo jak sobie też zobaczycie, zresztą nawet dzisiaj, ostatnio, dzisiaj albo wczoraj, wyświetliło mi się zdjęcie na Instagramie z opactwa benedyktynów tynieckich, którzy mają bardzo niezdrowe ciągoty w kierunku wschodu i co gorsza jeszcze nie potrafią tego przełożyć w taki sposób, żeby to było zrozumiałe.
Bo oni mieszają to wschodnią duchowość z posoborową, jakąś pseudoduchowością i wychodzi z tego dziwna mieszanka, którą trzeba bardzo uważać, dlatego na to, co Tyniec wydaje starego, na przykład ojców Kościoła i tak dalej, to można czytać swobodnie, ale jeżeli oni piszą jakieś komentarze do tego, to na to już trzeba uważać.
Tak, tak. Tak, tak, dokładnie. I ja <laughs> korzystam właśnie ze zbiorów tynieckich, ale tylko z tych oryginalnych, a tego, co oni sami piszą, ci autorzy współcześni, zdecydowanie z dużym dystansem należy do tego podchodzić. A ostatnio wyświetliło mi się zdjęcie na Instagramie, gdzie takie, na tym stoi Ewangelia, znaczy Ewangelia, na tym stoi mszał na ołtarzu.
Mhm.
Nie wiem, jak to się nazywa, no ta podstawka, która stoi na ołtarzu, na którym jest położony mszał. Właśnie wrzucili tego zdjęcie i była tam grecka inskrypcja. Nie wiadomo z jakiego powodu.
No tak, to jest takie, bo tutaj to czego słuchacz tego filmu, moim zdaniem przeciętny, który tego słucha, może nie zrozumieć do końca twojej intencji, to to, że nie chodzi o to, że zachodnia tradycja jest lepsza niż wschodnia w jakiś sposób, tylko to jest tak na takiej zasadzie, na jakiej swoje się powinno traktować lepiej niż obce, tak? Osobiście, bo my należymy do Kościoła zachodniego. To nie jest tak, że wschodni Kościół, wschodnia tradycja liturgiczna i wschodnia pobożność to jest coś złego. To chodzi o to, że my mamy swoją, oni mają swoją. Możemy korzystać z ich duchowości, ale nie możemy powodować, że nie poznajemy naszej duchowości i tym bardziej tyczy się to czasów, kiedy nasza duchowość praktycznie została wyrzucona do śmietnika. Tym bardziej powinniśmy zamiast uciekać do obcych, to próbować odrestaurować nasze. To jest to, co jest negatywne w fascynowaniu się wschodem, ale tradycyjni katolicy mają to rzadziej, bo oni mają te, powiedzmy, przynajmniej część duchowości tradycyjnej poprzez mszę świętą, czasami może nieszpory gdzieś jak się uda, czy inne elementy tradycyjnej wschodniej duchowości. Natomiast posoborowi katolicy to już bardzo niezdrowe mają często niestety zafascynowanie wschodnią duchowością, co widać też w malowidłach na ścianach w jakimś neokatechumenacie, to wzorowanie się, no, ale to przykład.
Nie tylko w Neokatechumenacie, jest nawet, to ty masz chyba zaobserwowany profil też na Instagramie.
A, tak, takiego klasztoru, nie pamiętam gdzie on był, chyba w Wielkiej Brytanii, anglojęzycznym kraju którymś. To jest klasztor, który wydaje się tradycyjny na pierwszy rzut oka, ale jak się przyjrzymy troszeczkę profilowi, to dowiemy się, że oni odprawiają nową mszę, tylko po prostu po łacinie i przodem do ołtarza, że oni mają też niezdrowe zafascynowanie właśnie ikonografią wschodnią. Bo trzeba pamiętać, że ikonografia na wschodzie, ikonografia na zachodzie bardzo się rozeszły i Duch Święty prowadzi każdy kościół. U nas sztuka sakralna się rozwinęła inaczej niż w Rosji, inaczej niż w Grecji, we Włoszech nawet troszeczkę inaczej niż w Polsce nawet, tak? Ale to tu jest przynajmniej mówimy o kręgu tradycji zachodniej. Natomiast zamiast powrócić do tego, co Kościół wyrzucił po soborze i kontynuować to, to próbujemy gdzieś tam sięgać po obce wzorce. To jest kolejny przykład na to, jak niezdrowa jest fascynacja wschodnia.
I jeszcze tutaj mogę przywołać przykład też z własnego doświadczenia z internetu, gdzie na jednej z grup takich właśnie katolickich dla kobiet pamiętam, że był post dotyczący ołtarzyków domowych i jedna osoba napisała tam, wrzucając swoje zdjęcie ołtarzyka domowego, że ona ma ikony bizantyńskie na ołtarzyku, dlatego że nie może, że uważa, że wszystkie te zachodnie to są no, brzydkie, kiczowate, tandetne i tak dalej, tak? Co jest prawdą, bo współcześnie się tego nie da znaleźć praktycznie. Jeśli chcecie zainwestować, jeśli chcecie mieć w domu ołtarzyk domowy w stylu rzymskim, łacińskim, to musicie wydać na to dużo pieniędzy, bo zazwyczaj będą to stare, duże obrazy.
Obrazy. Tak. Tak, no dokładnie, bo dzisiaj jak pójdziemy, najlepszy przykład, do księgarni katolickiej, nie będę tu wymieniał nawet do której, tak, ale do jakiejkolwiek jak wejdziecie i zobaczycie dewocjonalia, obrazy, to są takie tandetne obrazki, że jeżeli widzimy te tandetne obrazki w stylu zachodnim i obok ikonę bizantyjską, która no jest, nie można powiedzieć, że nie, dużo ładniejsza, tak, nawet nie ma co tu porównywać, to Zmysł wiary już podpowiada, że ta ikona jest lepsza niż ten tandetny obrazek.
Oczywiście.
Natomiast nie znaczy to, że na zachodzie nie było sztuki sakralnej, bo była i to jeszcze dalece bardziej rozwinięta niż na wschodzie. Tak? I nad tym właśnie ja ubolewam, że my dzisiaj nie chcemy tego kontynuować jako rzymscy katolicy, tylko właśnie zamiast idziemy najprostszą linią oporu. Tandetne produkują po soborowych czasach, tandetne produkują obrazki, które sprzedają, to my bierzemy ikony bizantyjskie, najprostsza droga i już. I to niestety jest nasza odpowiedzialność, że my nie kontynuujemy naszej tradycji, tak?
Tak, tutaj jest właśnie odpowiedzialność tradycyjnych katolików, żeby postawić mocno na potencjał, jaki jest w jednostkach, które potrafią, które interesują się malarstwem, tworzeniem, również rzeźbą, też architekturą, wszystkimi takimi rzeczami, które są związane ściśle ze sztuką katolicką, sztuką sakralną i pomagać im w tym, żeby one mogły w tym kierunku się rozwijać.
Tworzeniem. Rzeźbą też.
Bo to jest najważniejsze i tutaj jest kwestia, którą absolutnie nie można zostawić do tak zwanej weryfikacji rynku.
Weryfikacji rynku.
Dokładnie.
Tak, bo to rynek tego nie zweryfikuje, bo to był oczywisty wniosek.
Skąd wiedziałeś? <laughs>
Jak niektórzy powiedzą, że rynek zweryfikuje zawsze dobrze, nie jest to prawda, bo na wolnym rynku niestety pornografia wygra ze sztuką sakralną. I taka jest prawda.
Tak samo tandeta wygra z prawdziwą sztuką.
Tak.
To sztuka i w ogóle wszystkie sztuki wyzwolone nie nazywają się sztukami wyzwolonymi dlatego, że są to sztuki dotyczące wolności liberalnej, ale dlatego, że są to sztuki dotyczące wolności prawdziwej, czyli takiej, która pochodzi z wnętrza człowieka i związana ze sprawami nadprzyrodzonymi i dążeniem człowieka do rzeczy najwyższych, do Boga, mówiąc krótko. Dlatego też w kwestiach sztuk wyzwolonych mamy obowiązek kierować się ich ważnością od wszystkiego innego. Nie możemy tutaj zrównywać rzeczy, które nie dotyczą spraw konsumpcyjnych z sprawami, które dotyczą tej sfery konsumpcyjnej, tak? Nie możemy postawić obok siebie sztuki sakralnej i jedzenia z McDonalda. To są dwie zupełnie różne rzeczy. Jedzenie, wszystkie te sprawy ubrania jakieś tam dotyczące higieny, te rzeczy, które musimy po prostu mieć, mieszkanie, to są sprawy dotyczące tego, że my musimy jakoś żyć na tym świecie, tak, dotyczące ciała, ale sprawy dotyczące duszy są ważniejsze, dalece ważniejsze od tych spraw dotyczących ciała i musimy działać na rzecz tego, żeby te sprawy dotyczące duszy mogły się jak najbardziej rozwijać, bo to one właśnie podnoszą ducha do Pana Boga. I to jest element pracy ewangelizacyjnej. Możecie oczywiście w swojej pracy apostolskiej nie wiem, nawoływać do modlitwy, do tego, że trzeba wrócić do kościoła i tak dalej, ale nie będzie to w żaden sposób wiarygodne, jeżeli nie pokażecie, że nie dbacie w swoim kościele własnym o sztukę, o to, żeby poprzez tworzenie wynosić te dusze do kontemplacji rzeczy najwyższych.
Tak, i to nie jest tylko mowa o malarstwie, tylko mowa jest o całej sztuce, bo Kościół nie pielęgnował tylko malarstwa. Mówimy też oczywiście o rzeźbie, mówimy też, tak, o każdej dziedzinie sztuki, ale to, co zwłaszcza do użytku sakralnego było używane, to było oczywiście malarstwo, rzeźba, architektura i muzyka.
Mówimy też o poezji.
Te przynajmniej elementy są najbardziej w ogóle istotnymi elementami. To są też najwyższe wytwory kultury europejskiej, zarówno muzyka wielogłosowa, która powstała w naszej kulturze, zarówno zaawansowane właśnie dzieła malarskie, czy piękne rzeźby, które nawet protestanci, którzy nie uznają kultu rzeźb, to jednak jak idą gdzieś zwiedzać, to zwiedzają kościoły katolickie, bo tam są najpiękniejsze dzieła sztuki, bo w pustych halach protestanckich do oglądania nie ma nic, tak? I każdy to podziwia, tak? Każdy. To są niezaprzeczalnie najwybitniejsze dzieła, jakie wyszły spod ręki ludzkiej. Tak samo jest kwestia muzyki. Na muzykę liturgiczną powstała muzyka wielogłosowa, bardzo zaawansowana i to najwyższe, to czy muzyka wielogłosowa powstała nie jest pierwszym przeznaczeniem jako do muzyki liturgicznej, ale została zaadoptowana do muzyki liturgicznej i tam powstały bardzo najwybitniejsze utwory danych epok na muzykę wielogłosową. Dzisiaj to wszystko nie powstaje. Nie powstaje dlatego, że mamy społeczeństwo konsumpcyjne. Mamy społeczeństwo, które jest owładnięte namiętnościami, można powiedzieć, tak powiedzmy z perspektywy duchowej. Tak? Czyli jakbyśmy to sklasyfikowali te powiedzmy duchy zła według Ewagriusza, tak mówiąc skrótowo, trzeba wiedzieć, że on sklasyfikował te duchy w ten sposób, w jaki one atakują człowieka, tak? I większość ludzi popada tak naprawdę w nieczystość. To jest najprostsza rzecz. Nieczystość, obżarstwo, te rzeczy się ze sobą łączą.
Zdaje się, że nawet Matka Boża przekazała chyba w którychś objawieniach, że najwięcej ludzi jest zgubione.
Dusz potępionych przez grzechy nieczyste.
Tak.
Tak, natomiast jest to też sklasyfikowane właśnie w tej klasyfikacji Ewagriusza.
Tak, dalej jest to też oczywisty dosyć wniosek.
Tak. To też można, wystarczy spojrzeć na rzeczywistość, to nie trzeba też szukać daleko.
Tak.
Więc jeżeli pozostawiamy człowiekowi swobodę, wolność i swoboda to są... Wolność to jest wtedy, kiedy człowiek nie ma tych namiętności. Wtedy jest wolny, a swoboda to jest wtedy, kiedy te namiętności mogą nim robić co chcą. Że człowiek po prostu ma nieograniczony sposób decydowania o sobie. To jest liberalizm w praktyce. I jeżeli człowiekowi pozostawimy w ten sposób samego sobie, że on sobie sam wybierze swoją wolną wolą to, co jest dobre, nie próbując stymulować jego do spraw wyższych, czy przez sztukę, przez wyższe rzeczy, to ten człowiek najczęściej wybierze źle. Co widzimy, jak to się dzieje w dzisiejszych czasach. Tłumaczyłem to wielokrotnie w filmie chociażby o tym samochodzie, który wjechał w procesję Bożego Ciała, że liberalizm powoduje to, że społeczeństwo jest nasze w najgorszym stanie w historii naszego narodu w ogóle. Że nienawiść do Kościoła jest większa niż kiedykolwiek od czasów reakcji pogańskiej prawdopodobnie.
Z XI wieku. I to jest właśnie w praktyce ten wolność liberalna, czyli wolność, że człowiek ma nieograniczoną możliwość robienia co chce, o ile nie uraża drugiego człowieka, bo tu człowiek jest odnośnikiem. W nieliberalnej wolności Bóg jest odnośnikiem, człowiek jest drugim odnośnikiem dopiero. I to jest bardzo istotne, żeby to zaznaczyć. A co do kwestii rozwiązań, do rodziców, którzy posiadają dzieci, jeżeli widzimy, że dziecko przejawia talent, nie wolno mu na przykład dziecku, które, znaczy nie wolno, w sensie to jest jakby, w pewnym sensie rodzice w pewnym sensie wiedzą lepiej, co dziecku wolno, a co nie, tak? To nie chodzi o to, że ja mówię rodzicom, co mają robić. Chodzi o to, że co do zasady, jeżeli dziecko przejawia talent na przykład malarski albo muzyczny, albo jakikolwiek inny, taki do sztuki wyższej, to nie wolno temu dziecku tego talentu tłumić i kazać mu na przykład zostać prawnikiem, bo to się opłaca.
Tak, bo zaprzepaścicie talent, który został w tę duszę wlany przez Boga.
Boga. A Pan Bóg pomaga osobom, które realizują te talenty, których On im obdarzył. Nie znaczy to, że samemu sobie też nie można pomóc. W dzisiejszych czasach jest tak dużo możliwości robienia zbiórek w internecie na różne rzeczy, tak? I to nie jest tylko apel do rodziców, żeby organizować zbiórki, ale też apel do innych, żeby pomagali w tych zbiórkach.
Tak. Szczególnie do katolików tradycyjnych, którzy powinni mieć tę świadomość, jak ważna jest sztuka.
Tak.
I jeśli zastanawiacie się, na jakie dzieła przeznaczyć nakłady finansowe, bo chcielibyście złożyć ofiarę, to miejcie przede wszystkim na pierwszym miejscu w tej perspektywie właśnie osoby, które chcą, starają się coś tworzyć. Właśnie sztukę wyższą.
Tak. Tak.
Które piszą utwory muzyczne, malują obrazy, ale takie, które oczywiście kontynuują tę sztukę naszą, tak?
Tak, no, które są z tym, co zostało wypracowane w cywilizacji naszej, tak?
Zgodnie... Tak, a nie tam nagle robią jakieś swoje nowe dziwactwa, tylko coś, naprawdę osoby, które tworzą prawdziwe piękno, które chciałyby, nie wiem, projektować kościoły, które piszą jakieś wiersze nawet religijne, bardziej zaawansowane.
Tak, tutaj nie trzeba, tutaj przepraszam, ci przerwę, nie trzeba daleko szukać, wystarczy zobaczyć na przykład tłumaczenie psalmów Jana Kochanowskiego, tak?
Tak, tak.
To jest jedno z najwybitniejszych, to łącznie z kompozycją muzyczną, tak? To jest jedno z najwybitniejszych w ogóle dzieł polskiej muzyki sakralnej. W języku polskim i to jest pierwsze w ogóle w historii przełożenie tych psalmów na języki narodowe, które było uznane przez Kościół i śpiewane tak w kwestii nabożeństw ludowych na przykład.
Tak, dokładnie.
Na wiele głosów. Co polecamy. Zresztą jeden z tych psalmów był też u nas na ślubie, tak swoją drogą.
Tak.
Na wyjście, zdaje się.
Więc jeśli...
Na wejście, nie, na wejście.
No wejście.
Na wejście.
Więc jeśli ktoś to wszystko tworzy, jeśli ktoś też rzeźbić, chciałby rzeźbić, jeśli ktoś nawet pisze jakieś utwory pochwalne, jakieś modlitwy, tego typu rzeczy, to pomagajcie takim osobom.
Tak, bo to jest bardzo istotne. I no, tak jak powiedziałeś o tych ofiarach, czasami wiemy, że złożenie ofiary na Kościół to jest coś, co jest obowiązkiem katolików zasadniczo, tak? Tylko w dzisiejszych czasach możemy to troszeczkę inaczej postrzegać, bo czasami większą ofiarą na Kościół będzie kupienie takiego obrazu, który ktoś namalował, niż danie na przykład księdzu, który zorganizuje z tego jakąś brzydką mszę.
Na pewno. Oczywiście wspierać środowiska tradycji jak najbardziej należy, bo one też potrzebują nakładów finansowych, to o tym nie mówię. Ale na przykład jeżeli chcemy więcej dać za jakiś, nie wiem, brzydki pogrzeb, który ktoś nam, tak jak ostatnio jeden z kolegów powiedział, ksiądz mu rzucił 1500 zł za pogrzeb tragiczny po prostu, to ksiądz sobie krzyknął, to ja bym zamiast tego dał na przykład 50 zł za ten pogrzeb, a kupił za resztę tak właśnie jakiś obraz jakiegoś artysty.
Na przykład, tak.
To jest dużo lepszy uczynek niż zapłacenie za to dziadostwo, które ktoś proponuje. A w zamian można też zorganizować tak swoją drogą, jako alternatywę pogrzebu, to już osobny temat, mszę rekwiem, która będzie prawdziwą mszą za tego zmarłego.
Tak, tak.
Ale trochę odeszliśmy od tematu <laughs> akatystu, ale to ciekawy był temat, żeby rozwinąć właśnie to, jak straciliśmy tożsamość jako Kościół łaciński. Także akatyst jest piękną modlitwą, tak? Pięknym nabożeństwem, tylko że nie jest nabożeństwem naszym, więc możemy oczywiście go śpiewać, możemy też chodzić na przykład do grekokatolików na akatyst, ale nie możemy sobie zastępować wschodnią duchowością naszej duchowości.
Tak. I też akatyst nie jest do odprawiania w ramach rzymskiego publicznego nabożeństwa.
O, to jest chyba clue tego. A, to na pewno nie, bo mamy, tak.
W parafiach rzymskokatolickich.
Tutaj jeżeli ktoś ma takie ciągoty, to lepiej mu zaproponować godzinki, które są równie pięknym nabożeństwem, ale urosłym na naszej tradycji i w Polsce bardzo zresztą popularnym przed soborem.
Tak.